Cześć wszystkim! Chyba każdy z nas uwielbia tablety. Czy to za ich prostotę użytkowania, czy kompaktowe wymiary. Czasami jednak laptop jest narzędziem wręcz obowiązkowym, kiedy przychodzi napisać jakiś dokument bądź popracować na bardziej zaawansowanym programie. Czy wiecie, że nie musicie wybierać między tymi sprzętami? Zapraszam do oglądania. Dell Latitude 7210 to sprzęt wyjątkowy, właśnie ze względu na swoją budowę. Modułowa konstrukcja sprawia, że Latitude 7210 jest jednym z najbardziej uniwersalnych laptopów na rynku. Pozwala nam korzystać z niego jak z tradycyjnego laptopa oraz jako klasycznego tabletu. Dell w tym wypadku w doskonały sposób pozwala nam dostosować narzędzie pracy do naszych potrzeb. Wyjątkowo jego możliwości konfiguracji nie ujmują również użyteczności. Klawiatura robi doskonałe wrażenie, przypominając klawiatury Apple z najlepszych lat, a 14-calowy ekran Full HD zachwyca żywymi kolorami. Dell Latitude 7210 to laptop z prawdziwego zdarzenia, którego procesor i5 dziesiątej generacji może nie raz zaskoczyć wydajnością. I jak Ci się podobał filmik? Mam nadzieję, że tak bardzo jak mnie ten sprzęcik. Pamiętaj, że możesz ocenić naszą pracę na dole pod filmem. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia już w następnym odcinku.